Przedstawiam Ci instalację kotła na pellet EEI 24 kW Kostrzewy. Tu mamy zasobnik do peletu, kotła Kostrzewy. Sprzęgło rozdzielać na dwie podłogówki, na parter podłogówkę, na piętro podłogówkę, albo dokładnie odwrotnie, piętro i parter, ze sprzęgło rozdzielaczem, pompa do bojlera, zawór schładzająco napełniający, w związku z tym, że mamy układ zamknięty, filterek, pompa na powrocie z zaworem, trzydrogowym termostatycznym do ochrony powrotu kotła. Dołożyliśmy do tego jeszcze 210 litrów galmecik zbiornik wody kąpielowej CWU i zmiękczacz do tego, żeby tutaj tą wodę również poprawiać. Tutaj mamy reduktor ciśnienia, dojdzie jeszcze grupa, tutaj grupa z licznikiem. Taki zestawik założyliśmy tutaj w instalacji w Jeżewie koło Świecia. Więc jeśli takie tematy Was interesują, zapraszam do nas. Łukasz Wolski, No Limits Energy, Osiris Bydgoszczy.